No bo skąd się niby wzięli ci migranci w Polsce? Kaliningrad? Granica strzeżona. Białoruś? Granica strzeżona. Ukraina? Granica strzeżona. No więc co zostaje? Słowacja, Czechy, Litwa. Jeżeli się dostali z tych kierunków, no to tam powinni wrócić, skoro z tych kierunków dostali się do Polski. No bo jak? Skąd się wzięli? Z podziemi wyszli? Czy przylecieli na bocianach? Polski rząd się tym nie interesuje, skąd oni przyszli. Liczy się to, Niemcy twierdzą, że przyszli od nas, więc do nas trzeba ich zawrócić. A skąd się u nas wzięli, to już jest nieważne, nieistotne. Niemiec mówi, że od nas, to bierzemy, dawać wszystkich. Zobaczycie, co się zacznie dziać w przyszłym roku, kiedy pakt wejdzie w życie. Oj, kurwa, zobaczycie. No więc nie interesuj się polityką. Scrolluj dalej. Co cię to interesuje? Przecież ty żyjesz w innym świecie. Ciebie to nie dotyczy.